Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma jedenaście na zegarze, w na, na zegarze w naszym studiu gość, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Katowicach, pan Grzegorz Sikorski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, pan z optymizmem patrzy w najbliższą przyszłość? Pan ma te wszystkie wskaźniki dotyczące bezrobocia, które, jak donosi prasa, nie jest aż tak wysokie, jak się spodziewano.
Jestem umiarkowanym optymistą. Oczywiście jeżeli utrzymają się trendy, jakie w tej chwili obserwujemy na rynku pracy, szczególnie na tym rejestrowanym rynku pracy, czyli statystyk z Urzędu Pracy, to być może w sierpniu będziemy już mogli mówić o pewnym zbilansowaniu napływu bezrobocia i odpływu bezrobocia.
Czyli tłumacząc to dokładniej, coraz mniej osób się wyrejestr- coraz więcej się wyrejestrowuje, to znaczy, że znajdują pracę, tak?
Tak, co, tak, coraz więcej się wyrejestrowuje, a stał, rejestruje się nowych bezrobotnych, mniej więcej stała liczba około pięćset osób dziennie, a wyrejestrowuje się już w czerwcu czterysta, w maju to było dwieście pięćdziesiąt, w kwietniu dwieście, czyli widać, że, że sytuacja się poprawia.
Powiedział mi pan nawet parę chwil temu, zanim weszliśmy na antenę, że nawet w tym okresie, w kwietniu zdaje się, tak, kiedy było zamrożenie dość poważne w gospodarce, to napływały nowe oferty pracy do Urzędu Pracy.
Tak, ofert pracy było w kwietniu mimo totalnego lockdownu, że tak powiem, cztery tysiące, sześć tysięcy ofert pracy.
W Wojewódzkim Urzędzie Pracy.
W tej chwili, w, w, nie, w ogóle w, w całym województwie śląskim.
Mhm.
Liczymy tutaj oferty pracy do powiatowych urzędów pracy, które spływają, a w czerwcu mamy już osiem tysięcy.
Z powiatowymi.
Także myślę, że ta ilość ofert pracy będzie się zwiększać. Tak jak mówię, o ile trend się utrzyma. Tutaj każda decyzja administracyjna może zmienić warunki rynkowe, więc nie możemy się opierać na modelach typowo rynkowych. Więc wszystko zależy od tego, jak będzie się rozwijała sytuacja z pandemią i jakie będą też decyzje dotyczące chociażby sektora górniczego, który dalej jest niewiadomą, jak będzie się...
No, no właśnie, o górnictwie zaraz porozmawiamy pewnie, przynajmniej na tyle, na ile wiemy w tej chwili, co się dzieje. Portal, między innymi portal money kropka p l przynosi taki komentarz, publikuje, przypuszczać można, piszą, że po pierwszym szoku związanym z zatrzymaniem gospodarki pracodawcy mniej skłonni są do zwolnień pracowników niż wynikało to z ich deklaracji na początku pandemii. W dalszym ciągu część miejsc pracy ulegnie likwidacji, a bezrobocie będzie rosło, jednak proces ten nie powinien przebiegać gwałtownie.
No tak mówię, nie powinien przebiegać gwałtownie.
Mhm.
Możemy, yy, tak mówię, w sierpniu zaczynać się bilansować, czyli stopa bezrobocia może nie wzrosnąć, a to już by był duży sukces w, w, przy tych yy, prognozach, które wcześniej żeśmy słyszeli.
A może być to odwleczone w czasie, bo też w jednym z tekstów niedawno w komentarzach prasowych było napisane, że to może być przesunięte w czasie, bo w tej chwili wiele osób szuka pracy, ale jeszcze się nie zarejestrowało w urzędzie. Potem przyjdą się rejestrować. Tak?
No właśnie, wszystko zależy od tego, jak długo będziemy utrzymywali tarczę, pakiet dla gospodarki, śląski pakiet dla gospodarki, który został wdrożony z inicjatywy marszałka województwa.
Bo to są właściwie takie tamy, które utrzymują tych pracowników w obecnych miejscach pracy. Przedsiębiorcy otrzymują ogromne środki na dofinansowanie wynagrodzeń tych pracowników. Myśmy jako Wojewódzki Urząd Pracy już w tej chwili przekazali miliard dwieście milionów złotych bezpośrednio już do przedsiębiorców przelewów na, na konta bankowe, żeby dopłacili pracownikom do wynagrodzeń.
Od kwietnia, tak? Od początku kwietnia.
Podobną kwotę, tak, od początku pandemii, czyli od początku obowiązywania tarczy i naszego śląskiego pakietu. Podobną kwotę też już wydatkowały powiatowe urzędy pracy, więc mamy tu już prawie dwa i pół miliarda złotych bezpośredniego wsparcia dla przedsiębiorców. I to na pewno jest pewna tama, która właśnie chroni przedsiębiorców, czy chroni właściwie pracowników przed utratą miejsc pracy. Jak długo będziemy tą tamę utrzymywać, tak długo będziemy mieli w miarę spokojną sytuację na rynku pracy. Jak szybko gospodarka zastąpi tą tamę i nabierze tyle obrotu, żeby przedsiębiorcy mieli właśnie na tyle przychodów, żeby mogli płacić w pełni wynagrodzenia i nie zwalniać, to wszystko zależy od sytuacji właściwie z pandemią. Także mamy tu bardzo wiele zależnych ym, czynników, które będą wpływać na to, jak będzie wyglądała jesień.
A te miliard dwieście milionów z wojewódzkiego, miliard dwieście z powiatowych urzędów pracy mogą do was wrócić w jakiejś części. To jest pytanie o kontrolę i o to, czy może się okazać, że nie należały się przedsiębiorcom.
Yy, bardzo szybko wydatkowaliśmy te środki, ponieważ taka była idea generalnie zarówno pakietu, jak i tarczy. Yy, I w tej chwili jesteśmy na etapie rozliczeń. Wielu przedsiębiorców już samych składa nam takie rozliczenia, mimo tego, że jeszcze przygotowaliśmy pewne, pewne formuły i, i, i pewne rozwiązania, na podstawie których mogliby się właśnie w miarę szybko i dobrze rozliczyć. Być może część z tych środków no, zidentyfikujemy jako, jako nienależnie pobrane czy, czy, czy niekwa- w sposób niekwalifikowalny wydatkowane. Ale to się okaże przy rozliczeniu, mamy na to trzy lata, więc na to nam pozwala ustawa, żebyśmy spokojnie mogli te środki rozliczyć. Myślę, że jeżeli przedsiębiorca faktycznie przeznaczył to na wynagrodzenia, a nie na y, wydatki, które nie są kwalifikowane w ogóle w przedsiębiorstwie, to nie będzie z tego, z tego tytułu problemu. Generalnie ideą było dofinansowanie miejsc pracy i wydat- dofinansowanie przedsiębiorców, a nie jakby oczekiwanie na... Nie jest to instrument zwrotny tak zwany, czyli nie, to nie była pożyczka, tylko to było dofinansowanie, dotacja, także miejmy nadzieję, że jak najmniej przedsiębiorców będzie miało problemy z rozliczeniem.
Mhm. Bo to może zaboleć. Raz, że w ogóle trzeba oddać pieniądze jeszcze z, z odsetkami.
To może zaboleć, ale, ale będziemy się, będziemy się starali yy, rozliczać przedsiębiorców, yy, że powiem, na, na ich korzyść, ponieważ to są, przed, jeżeli tylko przedsiębiorca przeznaczył to na wynagrodzenia, yy, to na pewno nie będzie miał problemów z rozliczeniem. Wszystko jest, wcześniej musiał przedsiębiorca oświadczyć, co zrobi, po prostu trzeba się trzymać tego, co się zadeklarowało, nic więcej i nic mniej.
Zapytałem na początek pana dyrektora, czy pan z optymizmem patrzy, to teraz zapytam, czy pan Odetchnął z ulgą, kiedy usłyszał, że górnicy z rządem na razie się porozumieli, że będą rozmawiać dalej? I czy też z niepokojem czekał pan na to, co się miało wydarzyć, bo we wtorek przyjechał wicepremier Jacek Sasin na Śląsk, a przed tym przyjazdem górnicy mówili, że poznali plan nieoficjalnie, likwidacja czterech kopalń i to wszystko w krótkim czasie. To by oznaczało tysiące, żeby nie powiedzieć setki tysięcy osób na rynku pracy prawdopodobnie.
No właśnie słowo prawdopodobnie. Dobrze, że pan redaktor użył tego słowa. Otóż mamy duże doświadczenie z, z restrukturyzacją branży górniczej już przecież nie od roku, nie od pięciu, nie od dziesięciu, a od lat dziewięćdziesiątych to, to się dzieje. I wiemy, że restrukturyzacja kopalń czy przemysłu górniczego odbywa się przeważnie za pomocą, czy chodzi o restrukturyzację zatrudnienia w tym przemyśle, odbywa się za pomocą przede wszystkim różnego rodzaju pakietów odpraw, emerytur pomostowych i tym podobnych, i tym podobnego wsparcia, co skutkuje tym, że bardzo mało osób z górnictwa, z kopalni rejestruje się w urzędach pracy, gdzie mieliby do czynienia z nami, służbami zatrudnienia. My bardziej martwimy się o spółki, które kooperują, czy firmy, które kooperują z sektorem górniczym, ponieważ one być może pakietami różnymi nie będą objęte, więc dla nich mamy przygotowane programy outplacementowe. Dzisiaj się właśnie kończy konkurs na projekty w tym zakresie. Wrzuciliśmy tam kryteria, które właśnie preferują czy premiują te projekty, które dotyczą właśnie branży górniczej i właśnie branży kooperującej z, z czy branż kooperujących z, z kopalniami. I miejmy nadzieję, że to na pewno będzie pewne wsparcie, jeżeli taka firma będzie musiała się przebranżowić, zmienić ilość zatrudnionych pracowników, ale yy, zwolnić z tym, że ja, programy outplacementowe mają to do siebie, że to nie jest program, to nie, to nie jest wsparcie dla, dla osób, które już są bezrobotne, tylko dla osób, które mogłyby przejść suchą stopą z jednego zakładu pracy do drugiego.
Zmienić, czyli zwolnić.
Taka jest idea.
Tyle, że ten drugi zakład musi istnieć i tu jest pytanie nie tylko o pieniądze, ale też o perspektywy rynku pracy w sytuacji, gdyby właśnie doszło, no związkowcy domagali się na przykład rozłożenia tego programu restrukturyzacji kopalń, czy likwidacji kopalń na czterdzieści lat.
Hmm.
Ale być może szybciej będzie wprowadzany w życie, bo tego się można spodziewać.
Co do samej, co do samego sposobu restrukturyzacji kopalń, to ja nie jestem w stanie, że tak powiem, zabrać zdania w tym zakresie, bo, bo to są decyzje.
No wiadomo, tu raczej chodzi o to, czy, czy rynek pracy wchłonie tych ludzi, gdyby nagle było ich dużo.
No w tej chwili, w tej chwili nie, chociaż te oferty pracy, które spływają do urzędów pracy, pokazują, że jednak ten, ten zastój na rynku się zmniejsza i, i, i dalej rynek jest chłonny. osiem tysięcy miejsc pracy w ciągu miesiąca zgłoszono do urzędu pracy to nie jest wcale mało. Więc oczywiście porównując to do, do, do ilości osób zatrudnionych w sektorze górniczym i nie tylko w kopalniach, nie tylko w spółkach, ale właśnie w firmach kooperujących na pewno jest za mało.
A te osiem tysięcy to jakie branże?
To są przede wszystkim branża handlowa, dużo ofert też z gastronomii. O dziwo, tak, o, o, dziw, o dziwo branża gastronomiczna w tej chwili i hotelarska, czyli ta, która czerpie zyski z turystyki, która w tej chwili na pewno ma więcej ofert, i, znaczy więcej, więcej klientów niż miała w, w okresie lockdownu, jednak notuje duże problemy i dość pesymistycznie patrzy, patrzy w przyszłość.
Czyli to, co się rozwinęło w pandemii, ten, ten zdalna sprzedaż.
Jak patrzymy na, na klimat koniunktury gospodarczej badany przez G U S, to ta branża jakby najmniej optymistycznie patrzy, patrzy w przyszłość. To może być spowodowane tym, że też pracownicy tych przedsiębiorstw no, obawiają się o, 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 o swoje zdrowie, obawiają się o kontakty z klientami, a w branży turystycznej to jest, to jest nie, nieuchronne.
Mhm.
I nawet ostatnio słyszałem taką nieoficjalną informację, że niektóre przedsiębiorstwa, które funkcjonują w branży turystycznej, mają problemy z zatrudnieniem pracowników nowych czy obecnych, ponieważ pracownicy nie chcą właśnie się narażać na, na to niebezpieczeństwo. Także, tak jak mówię, to nie jest taka, nie możemy przyłożyć prostych rynkowych modeli yy, ekonomicznych do sytuacji na rynku pracy, bo wszystko zależy właśnie od tego, jaka jest atmosfera pandemii, nie sama już pandemia, nie sama ilość chorych czy, czy zarażonych, ale także jak jest odbierany, jak jest odbierane to zagrożenie przez, przez ludzi, bo ono potem rzutuje na to, jakie, rzutuje na zachowania ekonomiczne no, ludzi, którzy, którzy no, tak, a nie inaczej odbierają tam to zagrożenie. Także to jest zbyt skomplikowane na prognozy. Ja jestem umiarkowanym optymistą. Jeżeli restrukturyzacja górnictwa nastąpi w miarę powoli, ale stale i systematycznie, to możemy mówić o tym, że koniec roku będzie zbliżony do początku roku, jeżeli chodzi o wskaźniki na rynku pracy.
A tak jeszcze zamykając ten temat i naszą rozmowę, co do górników i, i szukania przez nich, ewent-, znaczy, czy też firm okołogórniczych, szukania miejsc pracy, potrzebni nam są tutaj duzi inwestorzy, bo to będzie trzeba dużo miejsc pracy. Mówi się o fabryce samochodów elektrycznych, choć do końca nie wiadomo, czy akurat na Górnym Śląsku.
No, na pewno inwestorzy są potrzebni, byli, będą i
To znaczy zapytam, czy bez nich sobie rynek poradzi, rynek pracy, bez tych dużych inwestycji.
to za, duże inwestycje to mogą być też lokalne inwestycje. Jeżeli tylko wzrasta potencjał kapitału przedsiębiorstw lokalnych, to także one mogą być dużymi inwestorami. Niedawno na przykład doszło do sprzedaży Huty Częstochowa. Kupił to duży przedsiębiorca, niestety zagraniczny, ale startował do przetargu także lokalny przedsiębiorca do tego pierwszego. To znaczy, że duże inwestycje, duży inwestor wcale nie musi oznaczać inwestora zagranicznego. I oby tak właśnie było w naszym województwie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Grzegorz Sikorski, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Katowicach. Dziękuję.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.